Cześć, witajcie na moim kanale, jestem Grabari, a to jest cykl Celebryk. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo gorącym tematem, który zawsze rozgrzewa wszystkich, mianowicie z pieniędzmi. Porozmawiamy sobie o tym, ile tak naprawdę zarabiają dziennikarze. Oczywiście dziennikarze show biznesowi, no bo to jest moja działka, no i to jest cykl o show biznesie. I zamierzam Wam zdradzić takie widełki, mniej i bardziej szczegółowe, na temat tego, czy ten zawód jest opłacalny, czy można na nim dobrze zarobić i oprócz tych wszystkich atrakcji, które towarzyszą dziennikarzom showbiznesowym, no też to zasila trochę nasze portfele. Oczywiście będę opierał się na własnym doświadczeniu, na tym, co wiem z branży, co gdzieś słyszałem, co mi ktoś powiedział. Od razu uprzedzam, że nie traktujcie tego aż tak poważnie, na zasadzie, że jak będziecie aplikować potem do jakiejś redakcji, ktoś Wam zaproponuje tyle, to wy powiecie:
No ale Grabari mówił, że dziennikarz to może zarobić tyle i tyle.
Słuchajcie, w każdej redakcji jest inaczej, o czym zresztą za chwilę powiem więcej, ale to wideo myślę, że da Wam takie wrażenie, jak to mniej więcej wygląda. I żeby nie przedłużać, bo mój chłopak zawsze mówi, że o pieniądzach mówi się krótko i konkretnie, no to zaczynamy. Zaczynając swoją karierę dziennikarską, szczególnie jeśli ma to miejsce jeszcze na studiach albo nawet przed, warto rozejrzeć się za stażem. I co ciekawe, w ostatnich latach pojawił się taki bardzo fajny i ciekawy trend stażów płatnych, czyli takich, za które my dostajemy pieniądze. Wyjaśniam to, ponieważ jeszcze kilka lat temu, na przykład starając się o pracę w TVN jako dziennikarz, czy jakakolwiek tam inna funkcja, no to trzeba było zapłacić TVN-owi. Takie dosyć, wiecie, teraz jak są ogłoszenia, że TVN szuka stażystów takich darmowych, no to wszyscy mówią, aleluja, w końcu nie trzeba płacić. Natomiast te takie duże korporacje, duże takie domy medialne, które mają pod sobą serwisy na przykład internetowe, showbizowe, oferują staże płatne. Natomiast to jest taka dosyć opcja rzadka, ponieważ konkurs na taki staż jest rozpisywany raz w roku, dwa razy w roku, więc tych okazji, żeby tam się dostać do tych największych redakcji w Polsce, nie jest dużo. I wówczas taka średnia stawka, którą dostaje taki stażysta za miesiąc swojej pracy, to jest 1000 złotych. Kwota ta może wydawać się niewielka, ale należy pamiętać, że taki stażysta nie pracuje na pełen etat, nie wyrabia tych 40 godzin tygodniowo. To jego zaangażowanie w pracę redakcji jest stosunkowo nieduże, to jest kilka godzin w tygodniu, kilkanaście, też pewnie zależy od takich osobistych chęci, czy ktoś chce się wykazać podczas takiego stażu, czy wyrobić po prostu to minimum. Natomiast ja z takiego osobistego doświadczenia ciężko mi powiedzieć, czy polecam staże, bo byłem tylko na jednym w telewizji polskiej, który trwał bodajże 2 miesiące. Był to staż bezpłatny. No i nic nie zarobiłem, ale wydaje mi się, że nauczyłem się bardzo dużo. Z takich osób, które znam, które były na takim stażu, to na pewno kojarzycie mojego kolegę Michała Dziedzica, który brał udział w jednym z poprzednich odcinków cyklu Zorientowani. No i on teraz pracuje w serwisie WP Gwiazdy właśnie poprzez taki staż. Najpierw robił taki miesiąc bodajże, czy dwa próbne. Okazało się, że jest super opcją, że ma super zadatki na dziennikarza i został tam, pracuje tam już chyba Półtora roku, jak nie więcej, więc w jego przypadku zdecydowanie się opłacało. Plusem takiego stażu na pewno jest to, że jeżeli redakcja zdecyduje się podpisać z Tobą umowę i zatrudnić Cię już na taki pełny etat, to wtedy ta negocjacja stawki, którą będziesz zarabiał, wygląda dużo lepiej dla Ciebie, ponieważ przychodząc z ulicy te stawki są dużo mniejsze, o czym za chwilę. Natomiast po takim stażu można już liczyć na wynagrodzenie rzędu 2,5 tysiąca złotych, 3, 3,5. A żeby zrobić takie kwoty właśnie od początku tej swojej drogi, no to trzeba się trochę namęczyć, ale o tym za chwilę. Okej, to teraz porozmawiamy o sytuacji takiej, w której przychodzimy z ulicy, nie mamy za bardzo żadnego doświadczenia, jesteśmy w trakcie studiów, po studiach, generalnie to CV świeci trochę pustkami, ale bardzo chcemy pracować. Zacznijmy od serwisów internetowych, ponieważ no teraz jest to taka najpopularniejsza platforma showbiznesowa, bo oprócz serwisów internetowych jest tylko kilka gazet, kilka tytułów, więc tutaj jakby wszyscy biegną do tych serwisów, żeby tam pracować. I teraz tak, są małe serwisy i duże. W tych małych, za którymi nie stoi jakaś bardzo duża korporacja albo dom medialny, te zarobki na początku są
Niskie.
Ja ze swojego doświadczenia wiem, że pierwsza redakcja, w której pracowałem, no to to wynagrodzenie wynosiło 1500 zł i zarabiałem tyle przez pierwsze 2 albo 3 miesiące, podczas których no, starałem się oczywiście wykazać, pokazać, że zasłużyłem na większe wynagrodzenie i doczekałem się. Natomiast no niestety jakby te widełki typu 1500 zł, 2000 czy 2,5, nie wiem, czy to nie jest już nawet za dużo, to są takie realia w tych małych redakcjach. Jeśli chodzi o te duże redakcje internetowe, to tam ten pułap taki minimalny, nawet jeżeli przychodzimy bez żadnego doświadczenia, może już na samym początku wynosić 2,5 tysiąca złotych. Więc jakby zaczynamy od tej kwoty i potem w miarę zdobywania kolejnego doświadczenia, oczywiście mówimy tutaj o takiej sytuacji, że okazujemy się super dziennikarzami, mega nam idzie, no to wtedy zarabiamy coraz więcej. Co nie znaczy, że jakby to wspinanie się po tych drabinkach finansowych nie ma swojego końca, ponieważ tutaj myślę, że czy w dużych, czy w małych redakcjach internetowych można określić takie widełki, ile możemy zarabiać maks. Pracując w redakcji internetowej jako taki typowy wyrobnik, tak to nazwijmy, czyli osoba, która raczej tylko przepisuje newsy z innych serwisów czy z gazet, no te 2,5 tysiąca, 3 to myślę, że jest taki maks tego, co możemy wyciągnąć. No i teraz pojawia się pytanie.
Jak zarobić więcej?
Odpowiedź jest bardzo prosta. Trzeba być lepszym pracownikiem. Lepszym w redakcji takiej medialnej, showbizowej, to znaczy takim, który przynosi autorskie materiały, swoje newsy, które można znaleźć na mieście, czyli jeżeli obracamy się w tym środowisku, no to coś gdzieś usłyszymy, mamy swoje źródła w telewizji, radiu, generalnie tam, gdzie kręcą się celebryci. Robimy swoje wywiady. Wywiady mogą być telefoniczne, można je robić podczas tych wszystkich bankietów, imprez showbizowych, które się odbywają. Możemy się na nie umawiać gdzieś na mieście. To już tutaj tak naprawdę zależy od naszej inwencji, ale jeżeli ten nasz wkład w tę autorską część naszego serwisu jest bardzo duży, to możemy być pewni, że zostanie wynagrodzony. Dobra, ale teraz konkret. Taki dziennikarz, który właśnie robi wywiady, przynosi dużo autorskich materiałów, nawet po takim dosyć krótkim czasie pracy w danej redakcji, myślę, że może już liczyć na zarobki rzędu 3, 3,5 tysiąca złotych, 4, a po roku czy dwóch, mając już takie bogate CV, w przypadku na przykład, nie wiem, zmiany pracy, wtedy spokojnie można krzyknąć na takiej rozmowie kwalifikacyjnej nawet 4, 4,5 tysiąca, 5, 5,5 i tutaj wydaje mi się, że musimy powiedzieć stop, że jakby te 5, 5,5 tysiąca to już jest maks tego, co taki dziennikarz internetowy pracujący przez 5 dni w tygodniu, plus tam jakieś czasami dyżury weekendowe, którego praca właśnie polega na pisaniu newsów, zdobywaniu autorskich materiałów, no to te 5, 5,5 tysiąca to jest maks.
Jak zarobić więcej?
No tutaj niestety trzeba trochę wyjść poza te kompetencje dziennikarskie w takich strukturach dużych redakcji, czyli na przykład zostać wydawcą, szefem jakiegoś konkretnego działu, szefem tych dużych serwisów. Wtedy rzeczywiście jest opcja na to, żeby zarobić więcej, ale jeżeli chcemy wykonywać taką pracę czysto dziennikarską, no to musimy się zadowolić tymi 5 tysiącami. Oczywiście istnieje jeszcze system tak zwanych bonusów, czyli jeżeli zrobimy jakiś super wywiad, który naprawdę pójdzie w świat, wszyscy będą go cytować i zrobimy coś naprawdę takiego wyjątkowego na tle tych wszystkich doniesień, które ukazują się codziennie w prasie czy w internecie, no to w takich dużych redakcjach możemy liczyć na nagrody i zazwyczaj wielkość tej nagrody jest właśnie uzależniona od tego, no, jak duży to był news, jak super to była rozmowa i to mogą być kwoty od kilkuset złotych, a czasami nawet do kilku tysięcy. Więc to też jest jakaś taka opcja na to, żeby nas bardziej zmotywować do tego, żeby działać, robić więcej. No i wówczas na koniec miesiąca taki bonusik wjeżdża na nasze konto i wszyscy są zadowoleni. Zdarza się też, że niektóre redakcje, szczególnie te większe, płacą swoim dziennikarzom, którzy na co dzień piszą, robią wywiady właśnie pisane, dostają dodatkowe wynagrodzenie za wywiady wideo, ponieważ no nie są takimi szeregowymi reporterami, to jest jakaś taka dodatkowa ich zajętość, więc wówczas mogą liczyć na jakieś takie dodatkowe wynagrodzenie. Natomiast to się zdarza coraz rzadziej, ponieważ szefowie takich redakcji chcą, aby ich pracownicy byli uniwersalni, czyli teoretycznie zatrudnia nas do pisania newsów, do redagowania, do wywiadów, ale jeżeli będzie taka potrzeba, no to pojedziemy też z kamerą zrobić wywiad. No i czy tutaj będzie ten bonus za taką opcję wideo, to już zależy od redakcji. To skoro już wywołałem temat reporterów wideo, no to teraz wypadałoby się zastanowić trochę, jak wygląda ich sytuacja finansowa. No i słuchajcie, ona jest trochę trudniejsza od takich szeregowych dziennikarzy, którzy piszą, przychodzą codziennie do redakcji tam od, nie wiem, 8 do 17, ponieważ najczęściej reporterów wideo rozlicza się za materiały albo za tak zwane wyjścia. Czyli na przykład, jeżeli w tygodniu albo w miesiącu jest 8 imprez, no to dostajemy wynagrodzenie za tych 8 wyjść. I tutaj Wysokość stawki za takie jedno wyjście to już jest niestety sprawa indywidualna. Myślę, że można tak uśrednić, że zazwyczaj taki reporter dostaje około 500 zł, 600 za takie jedno wyjście. I teraz od tego, czy takich wyjść jest dużo, czy mało, no to oczywiście zależy ta jego pensja. No ja w swojej takiej karierze reporterskiej wiem, że zdarzały się takie sytuacje, że ta kwota była stała, tak jakby za miesiąc, ale wówczas to była trochę praca bez limitu. I oczywiście mógłby się zdarzyć taki scenariusz, że w danym miesiącu było mniej eventów, mniej tych materiałów wideo zrobiłem, a i tak dostawałbym w sumie super kasę. Ale tak nie jest, wiecie, tutaj pracodawca jednak bardzo mocno to kontroluje i on jednak będzie bardziej, no chciał, żeby ich było więcej. Żeby w sumie ostatecznie wyszło to tak w miarę sprawiedliwie, albo żeby ta kwota nie była też taka dla nas za wysoka za to, co zrobiliśmy w danym miesiącu. No więc tak szczerze i od serca, bycie reporterem wideo to jest mega ciężki kawałek chleba, bo tak naprawdę nigdy nie wiadomo, ile w danym miesiącu da się zarobić. Mowa oczywiście o reporterach wideo, którzy pracują w serwisach internetowych, ale również w telewizji, gdzie też najbardziej popularną metodą rozliczania się z nimi jest właśnie za tak zwane wyjście za materiał. Oczywiście takich wyjść przewidzianych w miesiącu zawsze jest kilka i to jest taka w miarę stała liczba, która oczywiście może być jedno czy dwa mniej, albo jedno lub dwa więcej, ale generalnie raczej poruszamy się wokół takiej stałej liczby, żeby obie strony mniej więcej wiedziały, jak to będzie wyglądało pod koniec miesiąca, co czasami prowadzi do takich sytuacji, że ktoś chciałby zrobić więcej tych materiałów, bo jest na przykład na to okazja, ale budżet mówi: Było o serwisach internetowych, było o telewizji, no to teraz jak wygląda praca w gazetach?
Stop.
I tutaj to jest moim zdaniem najbardziej intratna opcja, jeśli chodzi o dziennikarstwo, ponieważ jeżeli pracujemy w gazecie, to ona wychodzi codziennie, więc mamy zapewniony taki etat i tamte stawki są naprawdę wyższe i współmierne do tego, no, jak dobrym pracownikiem jesteśmy. Początkowo sytuacja może być podobna do tej opcji internetowej, czyli taki zwykły, szeregowy pracownik, który przychodzi, ten jego autorski wkład póki co w gazetę nie jest zbyt duży, może liczyć na wynagrodzenie 2-2,5 tysiąca złotych miesięcznie, natomiast no, gazety opierają się na tym, że jednak przygotowują te autorskie, oryginalne treści. I jeżeli my jesteśmy super dziennikarzem, codziennie przynosimy ekstra tematy, wygadujemy te gwiazdy i one nam mówią rzeczy, które potem, wiecie, lądują na całej stronie albo na okładce, to ta pensja oczywiście wzrasta. Mało tego, nigdzie indziej, ale właśnie w gazetach jest najlepszy system premii, który ma mobilizować pracowników do tego, żeby właśnie jak najwięcej tych dobrych, mocnych tematów przynosili do gazety. I tutaj pracowałem w jednej gazecie, wiem o tym, jak wygląda sytuacja w innych. Naprawdę, jeżeli się postaramy, możemy się dorobić i pamiętam takie sytuacje, że zdarzało się, że osoba, która naprawdę wykosiła konkurencję w danym miesiącu ze swoimi tematami, potrafiła dostać nawet jako ten bonus 1/3 swojej wypłaty, Nie mówię już nawet o połowie. To się bardziej zdarzało w takich działach typu polityka czy wydarzenia, bo tam jednak skala tych newsów też jest większa. No umówmy się, jednak news o tym, że powiedzmy Małgorzata Socha jest w ciąży, a to, że tam, wiecie, w jakiejś partii są grube przekręty, tutaj ciężko to porównywać i tutaj też ta kwota tego bonusu jest wówczas no, taka odpowiednia do rangi tego wydarzenia, o którym poinformujemy na łamach swojej gazety. Pamiętam jeszcze z czasów, kiedy pracowałem w gazecie, że ten system premiowania tych dobrych tematów był na maksa motywujący, mimo tego, że wiedziałem, że mam taką nawet całkiem niezłą zapewnioną stałą pensję, to bardzo chciałem się wykazać i wiecie, zarobić sobie na jakieś tam waciki. Jeśli chodzi o temat zarobków dziennikarzy w mediach showbiznesowych, myślę, że już tutaj mamy wszystko za sobą, natomiast teraz oczywiście mamy taką nową erę trochę dziennikarstwa, kiedy dziennikarze stają się influencerami, mogą zarabiać na jakichś chałturach, prowadząc imprezy, robiąc jakieś takie totalnie dodatkowe rzeczy. I oczywiście to są też dobre sposoby na to, żeby zasilić ten budżet trochę większymi kwotami. Natomiast tutaj no, jest taki haczyk. To zależy trochę od naszej umowy. Jeżeli pracujemy na umowę o dzieło, która, no, nie ukrywajmy, jest najbardziej popularną wszędzie, jeśli chodzi o zatrudnienie. Tylko te największe korporacje decydują się na umowę o pracę ze swoimi pracownikami i to też nie od razu. W takich umowach o pracę jest zawsze zastrzeżenie, że no, ta redakcja ma nas na wyłączność, więc jakichś takich opcji pozaredakcyjnych, robienia takich wywiadów dla jakichś, nie wiem, firm, czy już innych telewizji, czy redakcji nie wspominając, to za bardzo nie wchodzi w grę. Jeżeli mamy umowę o dzieło, to wtedy możemy sobie spokojnie działać trochę na boku. Jeżeli ta pensja w tej naszej redakcji nie jest wystarczająca, to jest opcja, żeby sobie dorobić. Dobra, pierwszy temat finansowy w Celebryku za nami. Mam nadzieję, że udało Wam się trochę dowiedzieć na ten temat. Dostawałem dużo wiadomości, niewinnych DM-ów. Piotrek, a ile się zarabia w takiej dużej redakcji albo w mniejszej? Ile zarabiałeś na początku? No to teraz tutaj te wszystkie odpowiedzi mam wrażenie, że podałem Wam na tacy. I pytanie do Was. Czy uważacie, że takie zarobki są duże, małe, jakby ta dyskusja nigdy się nie kończy, kto ile powinien zarabiać. Jestem bardzo ciekawy Waszego zdania. Na dzisiaj to tyle. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną do końca i oczywiście zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka, który już za tydzień. Do zobaczenia.